A na starcie Mateusz Karbowy i Dariusz Ilnicki.
Mam dwadzieścia siedem lat i to jest moja edycja dziewiąta Ninja Warrior Polska, więc już trochę tutaj razy byłem.
Mateusz Karbowy.
Leć, wiewiór!
Jezus, nie ma siły! Tam, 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 czas!
Bazer, bazer!
Ninja na pewno zmieniło moje życie, dużo otworzyło mi ścieżek i mogę teraz realizować wielkie, fajne projekty. Na przykład ostatnio byłem w Brazylii, gdzie ustałem jako pierwszy człowiek na świecie na linach rozwieszonych między dwoma lecącymi balonami na wysokości ponad dwóch tysięcy metrów. Także było bardzo wysoko. Te slaki cały czas zmieniały swoje napięcia. To robiło dużą trudność, żeby tam wybalansować. Było to dla mnie mega hardkorowe, kręciło się w głowie. Ale udało się, także jest rekord świata. I też chciałem tym projektem, który nazywa się Możesz bujać w obłokach, pokazać, bo się mówi, nie bujaj w obłokach, a ja chciałem właśnie pokazać, że właśnie sięgaj po nieosiągalne, które się wydaje niemożliwe, po prostu idź w stronę swoich marzeń.
Nazywam się Darek Ilnicki, jestem ze Świątni Górnych pod Krakowem i mam czterdzieści jeden lat. No trafiłem na Mateusza, który jest, no tutaj był chyba dziewięć razy z tego, co mi tłumaczył, także no będę musiał biec bardzo mocno i liczyć na jego błąd. Tanio skóry nie sprzedam.
Z boku rodzina oczywiście, przy torze z Mateuszem przyjechał e, tata. Przyjechała oczywiście dziewczyna, wielka miłość Mateusza Karbowego.
A Dariusz Ilnicki przyjechał razem z żoną i córką.
Mateusz Karbowy jest tutaj faworytem. On robi rzeczy nieziemskie.
To prawda.
Pobił rekord Guinnessa w czerwcu tego roku, stając właśnie na rękach. Gratulujemy, Mateusz.
A Darek pobija swoje własne rekordy, czterdzieści jeden lat na karku, ale cały czas wielka zajawka na sport, czym oczywiście zaraża również dzieciaków, z którymi trenuje na co dzień.
Nie wierzę, że kiedy pojawi się tutaj Mateusz Karbowy na e, finiszu, nie stanie nam na rękach. No ale najpierw musi to zrobić. E, tańczące kamienie pokonane.
Spokojnie. Czas na obręcze. I nie zwalnia tempa Karbowy, nie chce tutaj pozostawić przypadkowi. Pokonuje również przeszkodę numer trzy Ilnicki.
Dobrze, dobrze to wszystko wygląda. Ilnicki naprawdę wielki szacunek dla tego wojownika. Dariusz jest szalenie ambitnym, zresztą w kwalifikacjach już te ambicje pokazał.
I naprawdę radzi sobie znakomicie. Tymczasem zwycięzcą za chwilkę prawdopodobnie zostanie Mateusz Karbowy.
I już został. Jeszcze brawka tylko swojemu rywalowi przekazał Mateusz Karbowy, ale teraz wspiął się na krzywą ścianę i oczywiście będzie tutaj z nami celebrował awans do drugiego etapu.
Mateusz Karbowy w bardzo efektowny sposób spokojnie awansuje do drugiego etapu rywalizacji, ale też kilka słów o, o Darku, bo no wiadomo, jak przegrasz, to niewiele się o tobie mówi, ale o Darku mówić trzeba. Panie Darku, dzięki, że byłeś z nami i zapraszamy na kolejne edycje, bo też pokazał Darek niesamowitą sportową klasę.
Trzeba.